W naszej ulubionej cukierni u Wasilewskiego mamy przyjemność porozmawiać z szefem grupy Tymex Boxing Promotion Mariuszem Grabowskim. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Koronawirus szaleje, ale jakby troszeczkę ucichł, życie wraca do normy i sport, i boks wraca do normy. Już w lipcu zorganizujesz kolejną swoją galę Tymex Boxing Night, dokładnie 11 lipca. Opowiedz, co tam się będzie działo, kto wystąpi i czy łatwo w ogóle w dobie tego koronawirusa organizować takie imprezy?
Powiem szczerze, że bardzo się cieszę, że ten koronawirus mija już, bo wszyscy jesteśmy stęsknieni imprez sportowych i mnie po prostu już cały czas nosi. Wiadomo, że tutaj z Mateuszem Borkiem cały czas gdzieś jeździmy w terenie, szukamy, bo tych gal planujemy naprawdę sporo. A wracając do Tymex Boxing Night 12, które organizujemy 11 lipca, to na pewno jesteśmy na tą galę przygotowani. Powiem szczerze, że mam już miejsce. W pierwszej wersji zakładaliśmy, że ono będzie w studiu telewizyjnym, ale teraz widzimy, że te obostrzenia trochę są zdejmowane i mam nadzieję, że już 11 lipca wrócimy z kibicami, może nie w pełnym wymiarze, ale nawet może 100, 200, 300 osób to już by było coś. A co do występów, no to ja już kiedyś tam mówiłem, że na pewno planujemy występ zawodników, którzy nie boksowali jeszcze w tym roku, bo jak wiemy, niektórzy zawodnicy boksowali 7 marca w Dzierżoniowie na Tymex Boxing Night 11 i teraz musimy tych zawodników, którzy nie boksowali, między innymi będzie to czy Maksymilian Gibadło. Myślę, że uda mi się dograć wagowo walkę z Kamilem Młodzińskim, bo w pierwszej wersji miał Kamil Młodziński zaboksować z Michałem Żeromińskim, ale Michał Żeromiński robi cały czas wagę i nie da rady tego zrobić. I myślę, że Aleksander Strecki jest kolejną osobą, którą wystąpi. I Laura Grzyb, która prawdopodobnie zmierzy się z Bojaną Libiszewską. Zaboksuje też Sasza Sidorenko i tutaj walka jest dopięta, bo rozmawiałem z Irkiem Butowiczem i ma zaboksować z Kariną Kopińską. Jeśli walka z Piątkowską jej pójdzie dobrze, nie będzie żadnej kontuzji. Dogrywam walkę, jak wiecie, taką upragnioną przez kibiców, czy na Twitterze, czy w Polsce, Marcin Siwy, Kamil Bodzioch i powiem szczerze, że sprawy są na ukończeniu i mam nadzieję, że 11 lipca na Tymex Boxing Night 12 taką walkę zobaczymy. No i też planuję walkę Damiana Wrzesińskiego, bo wiadomo, że Damian miał kontuzję kciuka, ale już poinformował mnie, że wyleczył tą kontuzję i mam naprawdę, naprawdę dobrego rywala dla niego, który tak naprawdę kontrakt już jest podpisany, ale tutaj jeszcze chcę chwilę, chwilę, chwilę poczekać, nie chcę po prostu ogłaszać, bo mamy jeszcze jakieś tam inne plany związane z marketingiem, z promocją i myślę, że niebawem o tym wszystkim powiem.
Dobrą opcją jest to, że mocno współpracuje z Mateuszem Borkiem, bo jednak ma sporo tych zawodników i Mateusz Borek robi 20 czerwca galę na krawędzi w Arłamowie i tam Robert Parzęczewski zaboksuje, z tego co mi powiedziałeś poza kamerą, z całkiem niezłym zawodnikiem. To jest dobre, że razem współpracujecie, jednak wymieniacie tych zawodników u siebie na galach, bo dzięki temu mogą w sumie wszyscy regularnie startować.
Wiesz, takie było założenie na samym początku i ci zawodnicy, którzy byli w tym Xboxing Promotion lub podpisane mieli kontrakty ze mną czy z Mateuszem, walczą na tych galach i chcemy to rozróżnić, że przykładowo ta współpraca jest taka zacieśniona, pracujemy razem, zawodników załóżmy, mamy wszystkich razem, kontrakty, które będą teraz podpisywane, będą podpisywane z MB i z Tymex. I po prostu ta współpraca musi w tą stronę iść, że ci wyróżniający będą boksować na MB Promotion, a po prostu ci zawodnicy, którzy mniej wyróżniający, czy po prostu stawiający pierwsze kroki w boksie zawodowym, będą boksować na Tymexie. Wiadomo też, że musimy na Tymexie też wystawiać walki wieczoru i ci zawodnicy wszyscy też nie mogą boksować na jednej gali MB Promotion, dlatego myślę, że tutaj to jest wszystko doprecyzowane. Myślę, że wszystkie takie szlify i wszystkie dogadania, domówienia zrobimy w przyszłym tygodniu i myślę, że tutaj kibice będą zadowoleni z tego, co będziemy po prostu chcieli robić.
Wspomnieliśmy przez chwilę o Michale Żeromińskim. Mówisz, że Michał robi wagę. Wróci Michał jeszcze do boksu?
Powiem szczerze, nie wiem. Rozmawiałem z nim bodajże 3 miesiące temu, rozmawiałem 2 miesiące temu, jeszcze wszystko wskazywało na to, że po prostu mu się chce. No teraz myślę, że nie wiem, po prostu rozmawialiśmy z nim i Marcel też z nim rozmawiał ostatnio i mówi, że niestety nie jest w stanie się przygotować do tej walki na 11 lipca. Myślę, że tutaj wiadomo, że Michał pewnie też pracuje, robi, ma jakieś inne zajęcie, nie ma co go zmuszać, jeśli będzie w stanie i tą wagę będzie robił albo będzie chciał boksować, no to nie ma żadnego problemu, zawsze go na jakąś tam galę wstawimy, ale to mówię, musi od niego wychodzić, że po prostu on musi chcieć, a nic nie robić na siłę.
Teraz jeżeli będą imprezy bez publiczności, to będzie zawsze pay-per-view, no bo jednak wiadomo, trzeba jakoś tam zarabiać na tych galach i żeby to wszystko miało ręce i nogi. I w ogóle ciężko tak robić event, jak jest bardzo mało publiczności albo nie ma jej praktycznie wcale.
No powiem szczerze, że na pewno bardzo ciężko jest, bo wiadomo, część budżetu, które były na galach, no to były z publiki, z kibiców, którzy kupowali bilety, było to z samorządów, które po prostu pomagały przy promocji i tych gal, dlatego myślę, że naprawdę ciężko jest, tylko ci najmocniejsi mogą takie gale zrobić, bo nie wyobrażam sobie, że ktoś, który nie ma w zanadrzu jakiejś tam gotówki, że po prostu taką imprezę zrobi. Ciężko, ciężko na pewno.
A co do pay-per-view, no wiadomo, dzisiaj w boksie zawodowym nie ma zawodników na pay-per-view, ci zawodnicy nie wzbudzają jakichś tam wielkich emocji. Myślę, że ciężko po prostu by było zrobić. Myślę, że jeśli chodzi o pay-per-view i jeśli by się tam udało jakąś walkę zrobić, to myślę, że ten Parzęczewski Ford by zasługiwał na taką walkę w pay-per-view, gdzie by się sprzedała, tutaj by była wyrównana walka, wiadomo, ludzie by na nią czekali i wynik byłby nieznany. A tak to w pozostałych naprawdę by było ciężko, żeby to po prostu coś zbudować, coś dopiąć, żeby to się sprzedało w pay-per-view. Myślę, że nasze kolejne gale niekoniecznie muszą być w pay-per-view.
Wczoraj, czy przedwczoraj, chyba wczoraj, na social mediach widziałem, jak z Mateuszem Borkiem w jakiejś ładnej scenerii gdzieś tam jeździliście i Mateusz mówi, że knujemy, knujemy. Knuliście, gdzie zrobić galę w sierpniu?
Tak, my, no wiesz, z reguły to wszyscy mówią, że my z Mateuszem knujemy i no wiadomo, że knujemy. Ktoś chcemy robić, wiadomo, nie oglądamy się na nikogo, robimy swoje. Widzisz, że ja tak naprawdę z nikim nie dyskutuję. Wiem, na co mnie stać, wiem, co mogę zrobić i po prostu to robię. No, jeśli chodzi o scenerię i ten wyjazd z Mateuszem, no to wiadomo, wcześniej byliśmy w Arłamowie, też knuliśmy, no i wyknuliśmy, że MB Boxing Night będzie w Arłamowie 20 czerwca. Wczoraj też byliśmy nad wodą i też knuliśmy i myślę, że w sierpniu też będzie gala jakaś tam. No i myślę, że cały czas, wiesz, cały czas się rozwijamy, dopracowujemy i myślę, że to tylko z takim dobrem dla kibiców, żeby ci kibice oglądali dobry boks, żeby po prostu chcieli do tego boksu wracać i ten boks włączyć w telewizorach i go oglądać, bo jak wiemy dobrze, no, z tymi oglądalnościami i do tej pory było słabo i musimy jakoś to zmieniać, coś robić i myślę, że w najbliższym czasie nam to się uda.